Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć procent naładowania baterii na telefonie Vivo X trzysta. Na początku przechodzimy do ustawień. Tutaj zjeżdżamy w dół do zakładki baterii, następnie zjeżdżamy i wybieramy opcję styl, procent naładowania baterii. Styl i procent naładowania baterii. Tutaj wybieramy opcję albo wyświetl poza baterią, albo wyświetl wewnątrz baterii. Jak możemy zobaczyć, procent się pojawia. Jeżeli wybierzemy opcję okrąg lub pionowy, będziemy mieli tylko i wyłącznie opcję, aby wyświetlać procent baterii poza nią. Jeżeli chcemy, aby, bater-, aby procent naładowania baterii wyświetlał się na ikonie lub też w ikonie, jak ktoś inaczej nazywa, możemy wybrać tylko opcję poziomą. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!